Do 25 maja Urząd Miasta Mysłowice zbiera oferty do przetargu na rewitalizację dolnej części Parku Zamkowego. Miasto na realizację tego zadania pozyskało blisko 8 milionów złotych ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Park przejdzie ogromną metamorfozę, a na mieszkańców będzie czekało wiele atrakcji.
Dla najmłodszych zostanie przygotowany plac zabaw oraz park sensoryczny, a w okresie zimowym dzieciaki będą mogły korzystać z górki saneczkowej. Amatorzy sportu będą mogli zagrać w piłkę nożną na specjalnym przygotowanym do tego boisku, ale będzie także boisko wielofunkcyjne.
Oprócz nowych alejek pieszych i rowerowych, nie lada gratka czeka też rolkarzy.
W dawnej niecce basenowej powstanie skatepark. To akurat jest bardzo oczekiwane przez mysłowicką młodzież. W parku znajdzie się również ścieżka zdrowia.
Zniknie natomiast muszla koncertowa, a w miejscu tzw. okrąglaka powstanie centralny plac parku. Obiekt, gdzie funkcjonował bar, zostanie zagospodarowany na pomieszczenie techniczno-magazynowe.
Będzie strefa gastronomiczna przystosowana do przyjmowania food trucków, będą altany z miejscem do grillowania, będzie wybieg dla psów, a na upalne dni powstaną wolno stojące zraszacze.
W związku z tym remontem zostanie przeprowadzona wycinka drzew, ale w ich miejsce zostaną nasadzone nowe. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, rewitalizacja parku zakończy się pod koniec września 2021 roku. Natomiast już pod koniec października tego roku zakończy się kompleksowa renowacja jednego z symboli Parku Zamkowego, czyli dawnej siedziby sanepidu. Termin zakończenia tej inwestycji przedłużył się ze względu na zagrożenie epidemiologiczne.